Pana dyrektora na podwórku jesteśmy. <laughs> Idziemy w cień teraz, bo... No to jeszcze nie jaro. Ja pierdzielę.
Cześć, Jurek.
Wojtek. Franczesko. Witajcie ziomale w kolejnym odcinku. Dzisiaj dostaliśmy rakietę z Norwegii, a w każdym bądź razie z góry dziękuję za rakietę. <laughs> I od razu pozdrawiamy ziomali z mroźnej Norwegii i fok. <laughs> W odcinku wystąpi gościnnie ze mną Jurek.
Jurek.
Na razie nie wie, czy chce być przed kamerą, chce dołączyć do zbójów świętokrzyskich. Bo ja to już tam jestem taki, a może i nie. Nigdy się w życiu nie chwaliłem, nie będę się chwalił. Ale zbój świętokrzyski to jest zbój świętokrzyski. Jak się nadaje, to będzie wasz komentarz. Odkluczamy.
Diaksem nie?
Się nożem.
<laughs> Dobrze.
O.
Wypalimy na spokojnie, nie?
Po spokojności wypalimy, kurwa.
Nie ma co szumieć, bo trzeba sprawę zrozumieć, nie?
Proste jak 100 metrów sznurka w kieszeni. Klejem zaciągasz?
Klejem, no. A wiesz, bo tu weź na takich pustakach dwa razy żem ciągnął, wiesz, o co chodzi, nie? No i weź tu, wiesz, o co chodzi, no.
Kumam, czat. Kumam, Jurecki, kumam.
Na palce uważaj.
Francesco, spoko luz. Odkluczamy to odkluczamy. Już czuję bluesa. Czuję bluesa, ziomale.
To co to oni włożyli na co? To jaja se ktoś zrobił.
Nie, to jest specjalnie włożone. To jest wszystko specjalnie. Co tu mamy, serce moje kochane? Mamy kurfeletę. Piany. Alkohol frit.
Oryginał, nie?
Weź no, ty masz tam lepsze oczy.
A,
A to co ci się tak ręce trzęsą?
nie zawsze tak. Od urodzenia już.
Smakujemy. Poczekaj, niech pianka opadnie. Pomalutku, krasnoludku.
Ja z pianką lubię, wiesz?
A to jak włożocie. Zdrówko.
O takim smaku piernik jest.
Może być, w każdym bądź razie nie woda. Siódemkę bym dał na bank.
Ile byś dał, Jurek?
No koło stówy gdzieś. <laughs>
Ale od 1 do 10.
Tak, no to 10 niech będzie.
Co kraj, to obyczaj.
No.
Ale ono chyba nie ma alkoholu.
Ma.
To jest bezalkoholowe.
Bez?
No.
A może i tak. Hansa Pilsner.
Pilsner niby firma, no. Pożyjemy, zobaczymy.
W praniu się okaże, nie?
Okaże się w praniu. A luchnij ty, bo ja to żem ślepy.
Ja też myślę, że to jest... To rocznik to jest, czy coś.
Dobra. Niech opadnie na dnie. A, coś miałem powiedzieć, kurfele. Ale nie, zakuty łeb to zakuty łeb, no ale.
No to w domu trzeba było na kartce napisać.
Pozdrawiam Bambaryłkę z Kielc. Ona tam wie, o co chodzi, tam koło poczty tam urzęduje. <laughs> Nie obraź się, serduszko, nie obraź się, że tak mówię, ale ja to ze szczerego serca, kurwa. I wszystkiego najlepszego ci życzę. A, smakujemy. Ja w ogóle to się lubuję się w tym, jak jest piwo gorzkie, nie? Ale może być, to ósemkę to dam na bank. Spoko luz.
A ty ile, Jurek?
To siódemkę. Nie, smakuje mi to. No, bo jest mokre je. <laughs>
Uten oryginal. No, spróbujemy.
Zdrówko.
No, ósemkę daj. Dobra piana, dobra.
To ja też, no.
A kiedyś tak miałem, że wchodzę do sklepu i mówię, dwie piany proszę. A co to jest? Boże kochany, mówię, no piwo. Mam tłumaczyć z polskiego na nasz? Ja pierdzielę. No ale wiesz, no nie każdy kapuje, nie? Ech.
To
Tu mamy takie. Frydenlund. Fatol. Frydenlund Fatol. Dzisiaj się nie opijemy. Nie wiem, ile to ma. No cóż, będę patrzył, jak jużem ślepy.
ślepy, głuchy, nie?
Głuchy i trzeźwy.
Zdrówko.
Powiem wam, że dobre piwo ma ta, bo kurfele jest takie gorzkawe, a ja takie lubię akurat kurfele. Tak jak u nas warka słodkie, to B.
Masz, Franczesko, czytaj, bo ty to jesteś po Norwegii, umie po Norwegii, nie? Tylko udaje, że nie umie czytać.
Tu mamy Isbjorn. Dobrze godą, czy dobrze godą?
Tak, dobrze, no. Tam dobrze umiesz.
1877. A to było rok założenia. Ła.
Niektóre są te też, nie? Ile tak procent ma, to nie wiem. No, zdrówko.
To coś ma tych procentów, wiesz? 4 ma?
4,5.
To niedużo mu się pomyli, nie, Franczesko?
No, powiem ci, Jurecki, że dobre są piwa. Dobre, to nie Helmuty. No, Tuborg to jest firma, kurwa. Tuborg. Piłem te Tuborgi, kurwele, za starych, dobrych czasów, ale to jest w porządku firma.
No ale słabe coś.
Może one mają słabe głowy. Teraz to se zapalę. Pierdziele.
Lubko. Chyba 4,5 chyba ma, albo 4, ja tak.
No 4,5.
Tak, no to jednak tam, po tamtym co 4.
Wiesz, w sumie to jest dobre piwo, kurwele. Piwo jest gorzkie i ma smak, a nie jakaś tam otworzyło się pianę. Ona trochę, no jakżeś otworzył, świeże, a to było gazowane jeszcze. No to jeszcze jako tako po japońsku, nie? A jak postało trochę woda. Kurwa, muszę się uskrzybać. Ja pierdzielę. Zarósł jak agrest, kurde. Ile tam zostało jeszcze, Sylwusiu?
3.
O. Tak, Eastbourne. Same niedźwiadki. Bridget Met, Stolen Siden. Też stara firma. 1877. Proszę, daj, daj.
Mi się ręce trzęsą. Z chytrości czy co?
Dobrze, że tobie się trzęsą, nie mnie. Dobra, dobra. Okej. Kiper to jest kiper. Leje się kurwele troszeczkę.
Ja bym po takim kuflu tego, to by mnie tu chyba na tych ławkach by my spali, nie?
O czym my to tam? Ja to się walę na trawę, na miętkie. Na miętkie się walę. <laughs>
Ósemkę dajemy, nie?
Nie. Ja daję siódemkę.
4,5 też?
Nie, 5,5.
5,5? O kurde.
Norma rośnie.
Coraz wyżej, nie?
Jedziemy na górną półkę, kurwa.
No.
Tu mamy Ringnes Pilsner. A, jest stara, dobra firma piwowarska jeszcze.
A co to jest 18 plus? To co to jest? To procenty? To co? Co to? Nie wiem.
Nie, to jest co innego.
Ja to 18 plus, ale nie wiem co.
A tu 18 plus? Co to 18 plus to... Może trzeba mieć kutasa 18 plus.
Albo i tak.
<laughs>
To co, smakujemy, nie, Franczesko?
Lutu.
O kurde, patrz. No ma.
Ale zapałkę się stawia na sztorc w piance i ma stać. Jak będzie stała, to jest okej pian, a jak się położy, to jest do dupy.
Zrób.
To jeszcze o innym smaku, nie? Czujesz?
Ta. Ale ósemkę daję.
No, niech będzie i ja też. No.
Daję, Jurecki.
Jednakowo to jednakowo.
Ósemkę daję.
No.
Ostatnia piana od ziomali z Norwegii, z mroźnej Norwegii. Ja to lubię ciepło, no taki jestem zimny drań, no. <laughs> Mamy Ringnes, a zawartość alkoholu 6,3 V.
To co, ostatni żegnamy reklamę chyba, nie?
Ta dobra, dobra piana, dobra piana. Macie, kurfele, ziomale, dobrą pianę.
Zdrówko.
Ale moim zdaniem to jest najlepsze. Nie tak, tatuś, nie tak. No i giciu. Moim zdaniem ta jest najlepsza piana, a te są wyrównany temat. Bo puszki to są różne, nie? Ale moim zdaniem to jest najlepsze. Stawiam na pierwszym miejscu. Tu to dziewiątkę daję jak...
Powie, tak ci się z Jurkiem nagrywało.
<coughs> Spoko luz. Gość jest spoko luz, kurfele, także ja tam nie widzę przeszkód, kurde mol. Cieszy mnie, że go poznałem. No musi się trochę naumieć.
<laughs> Podszkolić się, nie?
<laughs> Podszkolić się. Ja to jestem już stary zgret.
Mnie bardzo mi się podoba, super. Piwko mi bardzo smakowało. Takich, które to jeszcze w Polsce nie piłem, takich pierwszy raz piję. No i bardzo dziękujemy Norwegii. Chcecie mnie zobaczyć, to piszcie w komentarzach. Jeżeli nie, to ja odpadam.
W przedbiegach.
No.
W każdym bądź razie pozdrawiam serduszka i serduszki. Czym to się ziomale wszystkiego z Norwegii, z Kielc, w ogóle z całej Polski się trzym ta kurwa, bo wszystkich was kocham.
Norwegii.
Ziomale, dziękujemy za oglądanie nas. Oglądajcie nas w kolejnych odcinkach. Jak jeszcze tam będę, coś tam będę, coś tam będę. <laughs> Filmy moje z Bigotką albo z kim? Z Binkiem pojawią wam się albo tutaj, albo tutaj. <laughs> Będziecie zorientowani, o co kaman, kurwa. Bądźcie w temacie, czym się... No, zostawcie suba i łapkę w górę, kurwa. Rozkluczam się.